Cześć! Już wróciłam! Zrobiły z ciebie kokon? No tego to już dosyć.
Uratuj nas.
Sielanka, harmonia i dobra zabawa. Pewnie zastanawiacie się, jak ja to zrobiłam. Zaraz Wam pokażę. Słyszeliście o kodowaniu? Spokojnie, to nie rzecz wyrwana rodem z Matrixa. Pokażę Wam, na czym polega nauka kodowania dla dzieci. Super zabawa, jaką dziś zobaczycie, to taniec kodowaniec. Nasze dziewczyny uwielbiają się ruszać i tańczyć do każdej muzyki. A co jeśli by do tego dodać też tajny, ustalony wspólnie kod? Proszę bardzo, to super proste. Potrzebujemy kilka kartek, fajną muzykę i dużo energii. Rodzic kolejno odkrywa kartki, a dzieci wykonują figury i gesty ciałem, rękoma, głową, nogami, przypisane wcześniej do każdego symbolu. Tak powstaje taniec kodowaniec. W miarę postępów i coraz większej wprawy dzieci cały proces przyspiesza, zabawa staje się coraz dynamiczniejsza. Symbole opracowujemy wspólnie. Mogą to być piktogramy figur i gestów, albo na przykład cyfry, do których przypisze się ruchy, które mogą kojarzyć się z daną cyfrą. My wybraliśmy tę ostatnią opcję.
Na przykład jeden to ręka nad głową, dwa wkręcamy żaróweczki, trzy kręcimy biodrami, cztery podnosimy prawą nogę, pięć robimy pajacyki. Nasze dzieciaki uwielbiają tańczyć, a ta zabawa to coś więcej. Taniec i nauka kodowania. Spodziewaliście się, że tak wygląda nauka kodowania? Wejdźcie na koduj kropka gov kropka pl i zobaczcie wiele więcej fajnych zabaw.